Szanowni Państwo, jesteśmy w Porajowie, w gminie Bogatynia, na samym południowo-zachodnim końcu Polski. I to, co usłyszeliśmy tutaj od przedstawicieli Ruchu Obrony Granic, ale także w innych miejscach mieszkańców, z którymi rozmawialiśmy, to są rzeczy, które powinny wszystkich Polaków zaalarmować. Zobaczcie Państwo nawet na opowieść, którą słyszymy po stronie rządzących. Obecny premier, mój następca, mówi: nie ma żadnego problemu. Są wystarczające służby mundurowe, które pilnują polskich granic. Po czym, tak powiedział parę dni temu, a wczoraj, przedwczoraj zdecydował o tym, żeby w ślad za presją ludzi i naszą presją polityczną jednak doprowadzić do tego, żeby były kontrole na granicy. No to jak? Albo mamy do czynienia z jakąś fatamorganą, z jakimiś, jakimiś ułudami, za którymi biega premier obecny, e, i wtedy jest jeden problem, albo jest to skrajna obłuda, hipokryzja i wtedy jest to drugi problem. Na pewno nie będziemy dziękować panu premierowi, że w ślad za presją społeczną wreszcie podjął decyzję, żeby wprowadzić kontrolę na granicach. Ale zobaczcie, kto tutaj tę kontrolę na granicach sprawuje, kto ją wykonuje. To Ruch Obrony Granic. Polacy, którzy bronią polskich granic, ponieważ, jak usłyszałem przed chwilą od mieszkańców, brakuje jednej trzeciej etatów w policji, w Straży Granicznej. Nie są wypełniane te etaty. Prawdopodobnie również dlatego, że nie ma pieniędzy w budżecie. Tutaj tego typu opowieści słyszę. Kanclerz Merz mówi, że nie ma żadnej um, ekstradycji turystycznej, że nie ma żadnego tego typu ruchu. Jeżeli tak, to dlaczego słyszę od naszych tutaj panów broniących granic, że nie dalej jak parę dni temu wyłapano taki przypadek, że siedmiu obcokrajowców, którzy nie mają prawa być na terytorium Polski, była próba przepchnięcia ich do Rzeczpospolitej przez służby niemieckie. Uniemożliwiona właśnie przez tych panów, przez Ruch Obrony Granic. Taka jest dzisiaj rzeczywistość. Żeby było jasne, jesteśmy murem za polskim mundurem. Szacunek dla Straży Granicznej, funkcjonariuszy Straży Granicznej, dla polskich policjantów. Oni dzisiaj w bardzo szczupłym składzie etatowym usiłują bronić granicy tak, jak mogą. Ale ich przełożeni, Tusk, Siemoniak, Boroń, komendant główny policji, Bagan Straży Granicznej, Oni są odpowiedzialni za ten stan. Bagan i Boroń do dymisji natychmiast, ponieważ nie wykonują swoich zadań tak, jak powinni wykonywać. Z tym mamy tutaj dzisiaj do czynienia. Zobaczcie Państwo, co się dzieje na wzdłuż całej polskiej granicy. Jeśli tutaj uniemożliwiono na tym niewielkim przejściu w Porajowie, uniemożliwiono przejście tylko w ostatnim czasie siedmiu obcokrajowców. Pomnóżcie sobie to razy ilość dni, razy ilość przejść. W Zgorzelcu jest dużo, dużo gorzej. Mamy do czynienia po prostu z atakiem na polską granicę przez nielegalnych imigrantów wciskanych nam przez niemieckiego kanclerza, niemieckie służby. Oni sobie niedaleko polskiej granicy w Eisenhüttenstadt zrobili specjalny ośrodek. Tam ściągają nielegalnych imigrantów i potem dystrybuują ich po różnych punktach granicznych. Mamy z tym do czynienia codziennie, mamy z tym do czynienia praktycznie w każdej godzinie. Co to za państwo z tektury, gdzie obywatele muszą wykonywać obowiązki służb? Jak pod Limanową, kiedy obywatele skrzyknęli się razem, żeby szukać tego mordercy. To co, Tusk tak samo wyśle tam służby, żeby grozić obywatelom, że próbują zadbać o swoje własne bezpieczeństwo? Zobaczcie, co się dzieje. Nie chcemy takich zbrodni, okrutnych zbrodni jak ta, która była w Toruniu. Nie chcemy takich ekscesów jak w Lubinie, jak w wielu miejscach kraju. Widzimy, jak do Skierniewic podrzucani są dorośli ludzie do domu dziecka, muzułmanie, i próbują wymusić prawa Koranu, prawa muzułmańskie, prawa szariatu na dzieciach z domu dziecka, ponieważ są podrzuceni, podrzuceni niby jako niepełnoletni, bo sobie wpisują takie daty urodzenia. Wszyscy nagle urodzeni pierwszego stycznia. Słuchajcie, wszyscy urodzeni pierwszego stycznia, no ale przypadek z całego Bliskiego Wschodu, wszyscy urodzeni pierwszego stycznia najpierw przybyli przez Morze Śródziemne do Niemiec, bardzo wielu z nich przez Morze Śródziemne, w ogóle nie postawili stopy na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, a teraz są wciskani przez służby niemieckie. Hej, wy tam w Niemczech, sami sobie naważyliście tego piwa, to je wypijcie. Brawo! To wasza kanclerz i wasi kanclerze mówili herzlich willkommen, przyjeżdżajcie tutaj wszyscy. Dzisiaj cały ten bałagan, wszystkie te gwałty, rabunki, zbrodnie, morderstwa, ciężarówki wjeżdżające na targowiskach w tłumy ludzi, to jest to piwo, którego sobie, które sobie naważyliście. A my chcemy bezpiecznej Polski. Po prostu chcemy bezpiecznej Polski.
Razem z panem burmistrzem Bogatyni, z panią minister Marzeną Machałek, z panią poseł byliśmy w Bogatyni, rozmawialiśmy z mieszkańcami, ale także rozmawialiśmy o bezpieczeństwie, o wszystkim tym, co jest najważniejsze tutaj dla Polaków. Obok bezpieczeństwa jednak wszyscy w Polsce musimy pamiętać, że tutaj na terenach przygranicznych ludzie żyją z handlu przygranicznego. I ze względu na nieudolność polskich władz ten handel dzisiaj cierpi. Ta turystyka dzisiaj cierpi. Przedsiębiorstwa przygraniczne dzisiaj ponoszą straty. Żądam natychmiast od tego rządu, od ministra finansów, od premiera utworzenia specjalnej tarczy dla przedsiębiorców. Jak na granicy wschodniej, kiedy trzeba było podjąć decyzję o obronie polskiej granicy, podjąłem ją w ciągu pięciu minut. Budowa muru, budowa zapory, specjalne programy dla samorządów, specjalne programy dla przedsiębiorców, którzy tracili pieniądze. Przedsiębiorcy tutaj mówią mi, że już dzisiaj tracą pieniądze. Żądam natychmiast wdrożenia tarcz osłonowych dla polskich przedsiębiorców z województwa zachodniopomorskiego, lubuskiego, dolnośląskiego. Tutaj nie może być tak, że oni są pozostawieni sami sobie. Państwo polskie musi pracować również po to, żeby przedsiębiorcy mieli odpowiednie działania osłonowe. Nielegalna imigracja już dzisiaj doprowadza do trzech potężnych, gigantycznych problemów w Europie Zachodniej. Bezpieczeństwo, tożsamość i drenowanie budżetu. Bezpieczeństwo, widzimy, co się dzieje. Polska ma dużo mniejszy wskaźnik rabunków, gwałtów, morderstw niż to, co się dzieje w Berlinie, Hamburgu, Monachium, Kolonii, Paryżu, Marsylii, Nicei, Barcelonie, Madrycie i mogę wymieniać bez końca te miasta, także w Wielkiej Brytanii, gdzie niestety dokonuje się bardzo wielu przestępstw związanych z nielegalną imigracją. Polacy tego nie chcą. Chcemy utrzymać bezpieczny kraj. To pierwszy punkt. Punkt drugi, tożsamość. Chcemy utrzymać naszą polską, chrześcijańską, narodową tożsamość, a nie żeby ktoś nam narzucał obce wzorce kulturowe. Prawo szariatu. Może jeszcze tutaj jakiś kalifat będą wprowadzali. Zobaczcie, co się dzieje w, we Francji. Myślicie, że to są tylko takie czcze pogróżki? Nie. Tak wygląda ta sytuacja w Europie Zachodniej. Tam kultura francuska, niemiecka, austriacka została potężnie uderzona przez miliony nielegalnych imigrantów. I ten punkt trzeci, pamiętajcie, wszyscy rodacy.
Już teraz pakt migracyjny obowiązuje. Tylko tydzień potrzebował obecny premier, mój następca, tylko tydzień w grudniu dwudziestego trzeciego roku, kiedy przejął władzę, żeby de facto zaakceptować pakt migracyjny. A może zrobić to, co ja zrobiłem w czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku, wypowiedzieć pakt migracyjny. Weto dla paktu migracyjnego. I tego żądamy od Tuska. I szacunku dla Polaków, którzy bronią tutaj z własnej woli, poświęcają swój czas. Dla panów z Ruchu Obrony Granic. Jeden z panów przyjechał z Częstochowy. Panów i pań ze wszystkich zakątków Polski, którzy bronią naszej granicy. I oczekujemy szacunku dla funkcjonariuszy Straży Granicznej, dla polskiej policji, którzy starają się wykonywać obowiązki, ale jest za mało etatów. Nie są w stanie tego zrobić w odpowiedni sposób. Zwracam się jeszcze do kobiet. Drogie panie, nasze matki, siostry, żony, córki. Ta obrona jest przede wszystkim dla was, bo wy w pierwszej kolejności jesteście narażone na ataki ze strony nielegalnych imigrantów. Tak jest na Zachodzie. Uczmy się na błędach innych wreszcie. Chcemy dla was zapewnić Polskę bezpieczną, Polskę spokojną, Polskę, w której można wyjść spokojnie na ulicę i tam na tych ulicach spacerować sobie po dwudziestej drugiej. A nie tak jak jest na dzisiaj na Zachodzie w miastach, które wyglądają czasami jak zamknięte getta przed, um, chroniące się przed policją. Policjanci boją się wchodzić przed, do niektórych dzielnic Paryża i wielu, wielu innych miast w zachodniej Europie. Nie chcemy takiej sytuacji w Polsce. Dlatego bronimy polskiej granicy. Będziemy wchodzić w te miejsca, gdzie państwo polskie, to państwo z dykty, państwo Platformy Obywatelskiej nie działa. Państwo z tektury nie działa. Będziemy wchodzić, będziemy pomagać temu państwu, żeby obronić polską granicę. I obronimy skutecznie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie premierze. Bardzo się cieszę. Myślę, że wyrażam tutaj zdanie moje i pana burmistrza Wojciecha Dobrołowicza, że pan tu jest. Jest tu z nami, mieszkańcami regionu dolnośląskiego, dawnego województwa jeleniogórskiego i tej tutaj przygranicz-, przygranicznej strefy. I dziękuję, że tu pan jest, ponieważ to jest dowód na to, że rząd pana, w którym miałam zaszczyt zasiadać, poważnie podchodzi do problemów Polaków.
I trzeba tu bardzo jasno dodać, bo mam takie wrażenie, że teraz po wyborach prezydenckich to przechodzenie imigrantów, przerzucanie imigrantów się po prostu nasiliło. I to tylko świadczy o obłudzie tego rządu, który wstrzymywał pewne procesy, na które umówił się z Niemcami, na które umówił się z Unią Europejską, po to tylko, żeby Polaków omamić, oszukać, że tego paktu imigracyjnego nie będzie wdrażał. Dzisiaj to widzimy i widzimy też taką przyznanie się po trosze do porażki, ponieważ prowadzenie kontroli na granicach jest przyznaniem do porażki, ale nie byłoby tego przyznania, gdyby nie ludzie, mężczyźni, którzy bronią polskich granic, ludzie z Ruchu Obrony Granic. To jest naprawdę ważne i dziwię się takim stwierdzeniom i takim deklaracjom, że nie będzie się ścigać imigrantów, tylko ludzi z Ruchu Obrony Granic. To jest po prostu niebywałe. Ja panu, panom bardzo, bardzo dziękuję i mówię to jako kobieta, matka, babcia i to jest bardzo ważne, byście tutaj panowie trwali, stali i bronili i pokazywali, że bezpieczeństwo Polski jest najważniejsze. A tutaj mówimy nie, o, oczywiście o bezpieczeństwie kulturowym, finansowym, ale też fizycznym bezpieczeństwem, bo nielegalna imigracja zagraża przede wszystkim polskim kobietom, matkom, córkom. Chcę jeszcze dodać jedną rzecz, bo y, mówimy dzisiaj o bardzo poważnej sprawie, bo dzisiaj to bezpieczeństwo jest naprawdę zagrożone. To jednak chodząc po y, Bogatyni, chcę powiedzieć, że przez te ostatnie cztery lata Bogatynia się niezwykle zmieniła i bardzo dziękuję panu premierowi za to, że tak ogromne środki na rozwój nie tylko Bogatyni, dzisiaj mówimy o Bogatyni, po prostu mogły się znaleźć. Bogatynia to jest nie to miasto, które było przed czterema laty. Piękne skwery, ulice i jeszcze są kolejne pieniądze, mam nadzieję i proszę też mocno tutaj działać, żeby rząd Tuska nie zatrzymał tych pieniędzy, które są przeznaczone na dalszy rozwój tej ziemi bogatyńskiej, dla której bardzo ważne jest też zbudowanie specjalnej, nazwę to roboczo, strefy ekonomicznej, która byłaby tą przyszłością dla tego regionu. Bardzo dziękuję za to wszystko, panie premierze, co pan zrobił. Zrobiliśmy też i wspólnie. I y, dziękuję też panom z Ruchu Obrony Granic, że to, że wykonują trudną robotę, ale ważną i są nara- narażeni na ataki ze strony rządu. Dziękuję bardzo.
Jeśli są jakieś pytania teraz, to proszę bardzo.
Panie premierze, dzień dobry, Rafał Jarząbek, Telewizja w Polsce dwadzieścia cztery. Chciałem się zapytać o pana deklarację, ponieważ powiedział pan, że kiedy PiS dojdzie do władzy, wtedy w siedemdziesiąt dwie godziny bodajże każdy nielegalny imigrant wyjedzie z Polski, powstanie specjalny urząd. Chciałem się zapytać konkretnie, na czym ten urząd miałby polegać i dlaczego teraz nie jest możliwe wprowadzenie takiego Rozwiązania? I drugie pytanie, od razu od poniedziałku mają być wznowione kontrole graniczne. Czy pana zdaniem to rozwiązuje temat? A pytam się, ponieważ wielokrotnie w przestrzeni medialnej były widoczne filmy, na których to polscy, polscy strażnicy graniczni czy też policjanci odbierają nielegalnych migrantów, więc kto tak naprawdę kogo miałby wtedy kontrolować?
Ja może krótko zrekapituluję to pytanie, bo nie wiem, czy wszyscy słyszeli. Jakby w przypadku, jeśli byśmy my odpowiadali za granicę, jakby doszło do skutecznej obrony polskiej granicy, uszczelnienia tej granicy przed wciskaniem nam przez służby niemieckie, kanclerza Niemiec, nielegalnych imigrantów. Otóż w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin powołałbym resort, specjalny resort, który by się zajął nielegalną imigracją. Prowadziłbym bardzo dokładne kontrole na granicy, ale nie takie jak tutaj są. Szanowni Państwo, usłyszałem coś szokującego od pana Dariusza, który służy tutaj, służy w Zgorzelcu. Wyobraźcie sobie, że wspólne kontrole policji polskiej i niemieckiej w Zgorzelcu powodują, że tak naprawdę em, zastraszani są często członkowie ruchu obrony granic, nie nielegalni imigranci. Otóż na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej do takiego mieszanego patrolu polsko-niemieckiego podchodzi człowiek i to jest udokumentowane, są świadkowie, i policjant, niemiecki policjant wyciąga broń, sięga po broń na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Co o tym myślicie? Co obywatele polscy o tym myślą? Chodzi policjant tutaj i wyciąga broń po to, żeby nie musieć tłumaczyć się przed Polakami, co on tutaj w ogóle robi. No na pewno bym, co tutaj robi w Polsce, bo to było po polskiej stronie. No na pewno bym na to nie pozwolił. Pogoniłbym wszystkich niemieckich policjantów stąd nie w siedemdziesiąt dwie godziny, w siedemdziesiąt dwie minuty. Dalej pytał pan redaktor też o to, jak ta kontrola może wyglądać za kilka dni. W ogóle co to jest za tempo? Co to jest za tempo działania obecnego premiera? Jak padały przedsiębiorstwa w czasie kowida, to w siedemdziesiąt dwie godziny zrobiliśmy program pomocy dla firm i były pieniądze na koncie. Co to jest w ogóle za gadanie, że oni będą robić jakieś kontrole za jakiś czas w tym stanie etatów? Jeśli nie byłoby ruchu obrony granic, drodzy Państwo, możecie być pewni, że te kontrole niewiele dadzą, ponieważ brakuje etatów w Straży Granicznej, brakuje wypełnionych etatów w policji. Jeszcze raz mówię, Boroń, Bagan natychmiast do dymisji.
Dlatego taka kontrola musi, aby była realna, musi być wspierana przez odpowiednie służby mundurowe, które to uetatowienie uzupełnią. To bym natychmiast zaordynował, tak jak zrobiłem to na granicy wschodniej, kiedy groziło nam realnie, że tutaj dziesiątki tysięcy muzułmańskich imigrantów przepychanych przez Łukaszenkę znajdą się na terytorium Polski. To, co dzisiaj, z tym dzisiaj mamy do czynienia, mogło się już zdarzyć trzy lata temu, ale wybudowaliśmy zaporę, mur. Tę zaporę, o której Tusk mówił, że jest niepotrzebna, że nigdy nie powstanie, a poza tym to są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi. Nie słuchaliśmy ich wtedy, nie będziemy ich słuchać teraz.
Panie premierze, Janusz Życzkowski, Republika. Pytanie o właśnie te wspólne patrole polsko-niemieckie, bo biorąc pod uwagę fakt, że my reprezentujemy trochę inne interesy, to znaczy Niemcy mają inny interes i Polska.
Tak, tak.
Czy w związku z tym te patrole powinny zostać w tym momencie, w związku z napięciem migracyjnym, zawieszone?
Pan redaktor pyta o te wspólne patrole i bardzo, bardzo słuszna fraza znalazła się w tym pytaniu, że przecież my mamy inne interesy niż Niemcy. Niemcy nawarzyli sobie skisłego piwa i teraz sami muszą je wypić. No ale nie wiedzą jak. W związku z tym setki tysięcy tych migrantów są przygotowani już w kartotekach niemieckich do przepchnięcia na stronę polską. Ba, niemieckie media na stronach Bundestagu potwierdzają absolutnie rekordową liczbę ponad dziesięć tysięcy ludzi, czy około dziesięć tysięcy ludzi przepchniętych do, na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ta liczba się nasila. Tak, panie redaktorze, szanowni państwo, mamy absolutnie odrębne interesy. Niech polskie służby same wykonują swoje obowiązki tak, jak powinny wykonywać. Niech robią to, do czego zostały powołane, a nie patrole polsko-niemieckie, gdzie niemiecki policjant wyciąga broń na terytorium Rzeczypospolitej. Ej, kolego, wypadł stąd, wypadł z Polski. Tam się zajmuj bezpieczeństwem na terytorium swojego kraju. I dbaj o to, jak żeście wpuścili te setki tysięcy, miliony nielegalnych imigrantów. Tak bym powiedział i tego bym na pewno, tego słowa bym dotrzymał.
Panie
Może burmistrz.
Proszę bardzo.
premierze, to jeszcze tylko chciałem się może dopytać, bo nie wiem, czy pan słucha, ja czasami słucham, przynajmniej jak jechałem tutaj, Polskiego Radia w likwidacji, tam narracja jest bardzo jasna, czyli te grupy Ruchu Obrony Granic są nazywane skrajną prawicą, są nazywane samozwańczymi bo-, bojówkami. Jakby pan skomentował tę narrację panującą w mediach w czystej wodzie?
Pytanie było tutaj o to, że media publiczne, tak zwane media publiczne, e, Dostają z budżetu, tego dziurawego budżetu, trzy miliardy złotych. Te trzy miliardy złotych, które brakuje dzisiaj na kardiologię, na onkologię, na etaty dla policjantów, dostaje ta tak zwana czysta woda mediów publicznych i oni, wiecie co robią w tych mediach publicznych? Atakują ludzi z ruchu obrony granic, którzy dzisiaj, wcześniej to widzieliśmy, dzisiaj, teraz przed chwilą rozmawiałem z nimi, obronili Polskę na pewno już w tych dniach, w tych godzinach przed dziesiątkami, przed dziesiątkami nielegalnych imigrantów. Oni są atak. Świat postawiony na głowie, Polska postawiona na głowie. Ten rząd się całkowicie posypał. Pruje się na szwach. pierwszego czerwca, miesiąc temu, dostał czerwoną kartkę. Nie wiedzą, co robić. I powiem Państwu, co robi taki rząd, który naprawdę jest pewnej um, matni. Będzie wykonywał najróżniejsze ruchy, ataki na obywateli, na ruch obrony granic, ale my solidarnie, cały naród polski obronimy ruch obrony granic, jeżeli trzeba będzie ich bronić. Będziemy was bronić, panowie i panie, bo wiem, są, że są też panie.
Też są panie.
Też są panie. Paniom też dziękujemy. Jak najbardziej. Dziękuję bardzo. Może T V N jakieś pytanie? Kurczę, no patrzcie państwo, no tu w Porajowie, w Sieniawce, proszę.
Może skomentowałby pan nieobecność? Może skomentowałby pan też nieobecność T V N-u na konferencji? No.
Nie, no jest T V N, jest. Jest, tylko, tylko boją się zapytać o cokolwiek. Nie? Zawsze mają po pięć sześć pytań, zwłaszcza przed pierwszym czerwca. Telewizja publiczna może w takim razie. Powiedzcie, co tam opowiadacie w tych swoich um, propagandowych programach.
To telewizja publiczna zapyta, panie premierze.
Proszę bardzo.
Jak ocenia pan kandydaturę pana
O, wywołałem pytanie pani z T V N-u. Proszę bardzo.
Jak ocenia pan kandydaturę pana Cenckiewicza do B B N?
Jestem tutaj na granicy po to, żeby właśnie pan prezydent również za chwilę, jak zbuduje swój B B N, Biuro Bezpieczeństwa Narodowe, Narodowego, wspierał działania obywateli. Jestem pewien, że pan prezydent Karol Nawrocki z kimkolwiek, kogo powoła na szefa B B N-u, bo to jest jego prerogatywa, ja tę kandydaturę, jeżeli taka jest, bo to wszystko są przecież medialne spekulacje, oceniam bardzo, bardzo wysoko. Pani redaktor spytała o pana Sławomira Cenckiewicza, ale to jest decyzja pana prezydenta. Jestem pewien, że B B N będzie wspierał ruch obrony granic. Proszę bardzo.
Panie premierze, pytanie mieszkańców, ludzi tu z zachodniej granicy. Około stu pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców pracuje po niemieckiej stronie, z Laudrup, za Nysą.
Od poniedziałku będą objęci podwójną kontrolą. Co pan na to?
Dokładnie. Dlatego wzywam Tuska, żeby tutaj skonstruował takie procedury operacyjne ze wsparciem personelu odpowiedniego, bo słyszymy wszędzie od mieszkańców, że za mało jest funkcjonariuszy Straży Granicznej, że brakuje policjantów. Dlatego na to pytanie pana z telewizji publicznej mogę powiedzieć, jak najwięcej przyjęć teraz do policji, do Straży Granicznej. Natychmiast przesunąć pieniądze z budżetu. Wiedziałbym, jak to zrobić po to, żeby tę dolegliwość, te niedogodności usunąć, bo one mogą być i ja je rozumiem, dlatego wezwałem już teraz, w poniedziałek chcę widzieć tarczę, która działa dla przedsiębiorców w województwie dolnośląskim, lubuskim i zachodniopomorskim. Tarcza dla przedsiębiorców, natychmiast. Proszę bardzo, tam się ktoś zgłaszał. To jak nie ma więcej pytań, to dziękujemy bardzo.